Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja.
I nadszedł ten moment, kiedy Ostrówek doczekał się turbiny. Leży tu takie maleństwo. Jest to turbina od Opla 1.7. Maleństwo, ale są ku temu maleństwu powody, jakie to powiem Wam w dalszej części tego filmu. A turbina, tak jeśli chodzi o pasowanie, to wydaje się, że będzie pasować bardzo dobrze. Bezpośrednio tutaj pod wydech. Jakoś tak właśnie w tym miejscu. No i cóż, zaczynamy nowy projekt. Zobaczymy, jakie będą efekty. Chciałbym też zwrócić Waszą uwagę na taki drobny element, jak na przykład połączenie kolektora wydechowego ze sprężarką. I w tym przypadku, kiedy moja sprężarka ma dosyć mały wlot powietrza, ta średnica jest rzędu 34 mm, natomiast wydech jest sporo większy, jak widać, to jest ponad 40 mm, 45 chyba nawet. To ważne jest, żeby ten łącznik nie był walcem, tylko żeby był właśnie stożkiem. Widać to, mam nadzieję, w tej chwili. Chodzi o to, że gazy, które wpadają z wydechu do takiego łącznika na przykład, mają jakąś określoną prędkość. I teraz, jeżeli przy stałym ciśnieniu zmienia się przekrój na mniejszy, to te gazy zaczynają przyspieszać. Jeżeli przyspieszają, to mocniej uderzają w wirnik turbosprężarki i przez to wirnik szybciej się kręci. Szybciej się kręci, daje więcej powietrza, większe ciśnienie. Tu warto też właśnie zwrócić uwagę jeszcze na samą sprężarkę. Jak popatrzycie, to dokładnie jest właśnie ten element zachowany. To znaczy ten otwór też zmienia się, zmniejsza się w kierunku do wirnika. On tutaj jest większy, a tam robi się jeszcze mniejszy. Właśnie po to, żeby maksymalnie te gazy przyspieszyć, żeby nadać wirnikowi maksymalnie dużą prędkość obrotową. Także tutaj wielkie przekroje to nie wszystko. Też bardzo ważny jest kształt, bardzo ważne są właśnie zbieżności tych kształtów, tak żeby maksymalnie wykorzystać energię gazów spalinowych do napędzenia turbiny i jednocześnie, żeby uzyskać na wyjściu z turbiny maksymalnie dużo gazu sprężonego do wciśnięcia do silnika. Tutaj też warto zauważyć, że z kolei jest odwrotnie, czyli Turbina jakby tu jest, ma mały przekrój, widać, muszla jest mała i ona rośnie wraz właśnie z kierunkiem wylotu gazów i robi się coraz większa. Tutaj znowu wychodząc z turbiny mamy średnicę rzędu 34 mm. Natomiast później trzeba ją stopniowo rozszerzyć, żeby się te gazy rozprężały. Przy rozprężaniu gaz chłodzi się, to też jest istotne, czyli on jakby oddaje temperaturę na zewnątrz, jest lekko chłodniejszy i dobiega do silnika. I znowu ten dolot do silnika nie może być 4 razy większy na przykład jak wylot z turbiny, bo to jest bez sensu. Gazy tam się po prostu gromadzą i potem na przykład reakcja takiej turbiny trwa zamiast, nie wiem, 0,1 sekundy, to trwa 0,3 sekundy, dlatego że turbina musi najpierw napompować cały układ dolotowy, a później dopiero ten gaz dochodzi do silnika. Zwróćcie też uwagę na fakt, że jeśli mówimy o wlocie już do silnika, to ten przekrój w głowicy jest i tak jeszcze znacznie mniejszy niż na przykład tutaj w turbosprężarce. Także wąskim gardłem wcale nie jest turbosprężarka, tylko wąskim gardłem jest sama głowica i zawory dolotowe. Przygotowany zestaw Twin Incooler, czyli dwa kulery od Opla Astry 1.7 połączone równolegle. Tak wyglądają. I ten podwójny intercooler będzie zainstalowany przed chłodnicą, tak żeby wentylator też chłodził powietrze, które będzie przez niego przepływać. Intercooler, a nawet dwa, mamy już w tej chwili zainstalowane. Wyszło to w ten sposób. Do zasilania intercoolera jest użyta rura Fi40, wykonana ze stali kwasoodpornej, a intercooler, no to dwa intercoolery od Opla Astry 1.7. Z góry wygląda to w ten sposób. Intercoolery są bardzo blisko chłodnicy, to widać tutaj, dlatego na pewno będzie dobry przepływ powietrza i będzie też dobre chłodzenie tego powietrza. Dalej układ dolotowy silnika jest oryginalny, tak jak był, bez zmian.
Instalacja sprężarki została wykonana przy Ostrówku. Chciałbym z Wami się podzielić kilkoma szczegółami z tego montażu właśnie. Sprężarka jest od Opla 1.7 i według mnie jest wystarczająca dla tego silnika. Zobaczymy, jak zrobimy pierwsze testy. Została zainstalowana do kolektora bezpośrednio poprzez taki adapter, można powiedzieć, przejściówkę. Tutaj będzie widoczna. Natomiast takie drobne szczegóły. Na przykład właśnie ta przejściówka, no tu jest ciasno niestety, wygląda w ten sposób. Natomiast tam jest bardzo łagodne przejście ze średnicy z kolektora do tej średnicy, jaka jest w sprężarce. Chodzi o to, aby opory przepływu powietrza był jak najmniejszy. Mało tego, to ta średnica zmniejsza się w kierunku właśnie do wirnika napędowego sprężarki, po to, żeby przyspieszyć gazy, żeby one z jak największą energią kinetyczną uderzały o wirnik, aby nadać mu jak największą prędkość. I to jest właśnie bardzo istotne przy instalacji tego typu sprzętu. Tak wykonać przewody, rury, aby opory przepływu powietrza były jak najmniejsze, aby też było jak najmniej zawirowań. W części sprężonego powietrza mamy rurę o średnicy 40 mm i to, co warto też podkreślić, że są to rury stalowe, które przebiegają tutaj widzicie na dole silnika. Chodzi o to, że powietrze, które wychodzi ze sprężarki, płynąc metalowymi rurami, ono już w tym momencie chłodzi się. I właśnie bardzo dobrze, jeżeli te rury są gdzieś na dole, obok silnika, troszkę oddalone, tak żeby ich temperatura była maksymalnie niska, żeby jak najwięcej tego ciepła od powietrza, które jest kierowane do silnika, odebrać. Tutaj wychodzi ta rura, połączona jest silikonem na taki rozdzielacz do kulera. Kuler pokazywałem już wcześniej. Tutaj przyszedł też filtr powietrza. Jest to filtr od Skody Fabii 2.0, tak jak widzicie. Z tej strony wygląda to w ten sposób. Powiedzmy o tak.
Jeszcze spojrzymy od góry. Też warto zauważyć to, że rury ssące do sprężarki wykonane są z rur plastikowych. Ja zrobiłem je z rur kanalizacyjnych. Nie wiem, co hydraulicy na to, ale według mnie tutaj one sprawdzą się bardzo dobrze. Przekrój 50 mm do tej sprężarki jest wystarczający. Natomiast ważne jest też to, że to jest rura plastikowa, która jest izolatorem. I znowu, pomimo że ona jest tutaj już w komorze silnika, gdzie temperatura jest wyższa, to jednak plastik jest izolatorem i to powietrze, które będzie zasysane przez sprężarkę, nie będzie się tak szybko nagrzewać, jak w przypadku, gdyby to była rura metalowa, a jeszcze dodatkowo umieszczona bezpośrednio nad silnikiem. Też tu od razu warto wspomnieć, że instalacja sprężarki bezpośrednio nad kolektorem nie jest najlepszym rozwiązaniem. Właśnie z tego względu, że temperatura sprężarki jest wtedy wyższa, ponieważ kolektor jest takim elementem, który się ugrzewa w silniku do najwyższej temperatury. Całe ciepło przechodzi do góry i ono nagrzewa sprężarkę. Dlatego właśnie należy unikać takiej instalacji. No, z takich względów estetycznych jest ładniej, bo ona chowa się pod maską, nie widać turbosprężarki. Natomiast z takich względów praktycznych jest zdecydowanie lepiej, jeżeli ona jest tutaj właśnie gdzieś z boku, jeżeli ma możliwość lepszego chłodzenia. No, ciągnik dostał też nowy komin z nierdzewki, zakończony klapeczką, tak jak było, tutaj bez zmian. Tu też tak powiedziałbym, no, według własnego rozwiązania zrobiłem mocowanie tego tłumika do turbo poprzez taki właśnie dodatkowy kołnierz tutaj w tym miejscu. Zrobiłem to w ten sposób, że zrobiłem kołnierz z dwóch połówek, nałożyłem go na turbosprężarkę, tutaj na ten kołnierz i wtedy zespawałem i dzięki temu on jest tam luźno obrotowy, także łatwo jest ustawić tłumik. Natomiast też no, jest bardzo wytrzymałe to mocowanie. Tutaj jestem pewny, że ono będzie trzymało bez żadnego problemu. Jeśli chodzi o samą sprężarkę, no to jest oczywiście zasilanie olejem i odpływ oleju tutaj z dołu, pokazany, zrobiony. Też taki drobny szczegół, jeśli chodzi o samo zasilanie. To ten wężyk zasilający, który jest w tym miejscu, on tutaj jest niżej niż tam dalej. Tu robi się taki syfon, w którym zawsze zostanie olej. I też myślę, że jest to taki drobny szczegół, który jednak chroni nieco sprężarkę, dlatego że w momencie, kiedy wyłączamy silnik, olej spływa i jeżeli byłoby tak, że byłby cały czas spadek, no to spłynąłby cały olej i potem w przypadku uruchamiania Przez powiedzmy pierwszą sekundę, dwie, trzy ta sprężarka chodzi bez smarowania i po prostu zużywa się wtedy znacznie bardziej niż w trakcie normalnej pracy. Natomiast jeśli tutaj właśnie w tym syfonie zostanie trochę oleju, to już przy pierwszym ruchu pompy ten olej idzie do sprężarki i od razu sprężarka jest smarowana. Potem oczywiście jest tam jakaś drobna przerwa jeszcze, dlatego że tam się pewien pęcherz powietrza wytworzy. Tym niemniej już sprężarka dostanie olej i nie będzie chodziła na sucho. Jeśli chodzi o spływ oleju z drugiej strony, no to też rozwiązanie chyba oryginalne, nie widziałem jeszcze takiego. Tutaj do podstawy filtra oleju zrobiłem taki specjalny element w otwór i jest zrobiony oczywiście tutaj ładne zejście. Bardzo ładnie te węże tam się układają. Nie ma żadnych zagięć, jest odpowiedni spadek. To jeśli chodzi o zasilanie do sprężarki, no to jest wzięte, powiedziałbym, standardowo spod czujnika ciśnienia oleju. Także instalacja jest wykonana. Teraz przede mną tylko testy. No i powiem szczerze, zżera mnie ciekawość, jak ta sprężarka będzie się zachowywać przy tym silniku i jakie będą efekty tej pracy.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.